Witam Was, moi zdalnie zdolni odkrywcy kultury. Dziś wraz z Oliwią pokażemy Wam, że nauka to magia i że każdy może zostać magikiem. Życzymy miłego oglądania i mamy nadzieję, że wszystkie magiczne sztuczki przetestujecie w swoich domach. Od 2 dni mamy wiosnę, a więc czas na wiosenne porządki. Ale nie bójcie się, nie będziemy sprzątać. Nauczymy Was za to zapałkowej sztuczki, którą nazwałyśmy Wyrzuć śmieci. Do zabawy potrzebujemy 4 zapałki oraz mały papierek. I teraz układamy zapałki na kształt szufelki i umieszczamy na niej nasze śmieci. Teraz mamy 2 ruchy, czyli możemy ruszyć 2 zapałki, tak aby śmieci znalazły się poza szufelką. I oczywiście nie ruszamy śmieci. Możemy przenieść tylko 2 zapałki. Spróbujcie, a na pewno Wam się uda. Rozwiązanie umieściłam na końcu filmiku, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam potrzebne. Zostaniemy jeszcze chwilę przy naszych zapałkach i pobawimy się w magika. Zobaczcie, mamy 3 opakowania po zapałkach. Okleiłyśmy je, żeby wyglądały identycznie. I tak, w jednej są zapałki, no a w 2 pozostałych nie ma. Teraz wprowadzamy lekkie zamieszanie. Mieszamy, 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 mieszamy. No i co? Wybieramy. Tu. Nie ma. No okej, to tu. To tam sklinowało się. <laughs> Okej, no nie ma też. No to zostaje tu do 3 razy sztuka. Teraz mi się uda. Nie ma? A gdzie są? No są jednak. Nie ma. To gdzie są? To co, Oliwia? Zdradzamy sztuczkę?
Oczywiście.
Pokaż, gdzie je miałaś ukryte cały czas. No i potrząśnij jeszcze raz tym teraz.
Ja.
No. A, zobaczcie, jaka cwaniara. <laughs> Koniecznie wypróbujcie tą zagadkę i sztuczkę na swoich rodzicach. A teraz Wam pokażemy, jak można się świetnie bawić tylko przy użyciu swoich łapek. Okej, to zaczynamy. Najpierw pokażemy Wam wolno. Hop. Tak.
I przyspieszamy. Jak już się dobrze nauczycie tych ruchów, to możecie dodać piosenkę. Możecie wybrać swoją jakąś, włożyć własną, ale my wybrałyśmy z Oliwią Hakuna Matata. To co? Śpiewamy? <laughs> No, dawaj.
Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata, to nie byle bzik. Już się nie martw, aż do końca swych dni. Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata.
A teraz poczarujemy za pomocą papieru. Bo czy to możliwe, aby ułożyć przeróżne kształty bez użycia kleju ani taśmy? Taką magię odnajdziemy w sztuce origami, czyli sztuce składania papieru, która liczy ponad 1300 lat, a wymyślona została w Chinach. Jako że zaczęliśmy tematem wiosny i wiosennych porządków, to teraz wykonamy sobie taką żabkę wiosenną. Tutaj jest na razie tylko złożona z papieru, ale my potem jeszcze sobie ją ładnie ozdobimy. No, to co? Zaczynamy. Kartkę A4 zaginamy sobie tutaj w taki trójkąt. I odcinamy tą część. Powstał nam taki kwadrat. Teraz składamy go na pół. I w drugą stronę na pół. Otwieramy. Tutaj ta linia wyznacza nam środek, do której zaginamy najpierw jedną stronę i drugą stronę. Teraz tą część zaginamy też do środka, na której mamy też zagięte nasze linie wcześniej. Jedna strona i druga strona.
Powstały nam takie pomocnicze linie, według których będziemy teraz zaginać dalej. Teraz tak, tu sobie tak rozdmuchujemy, rozkładamy i zobaczcie, samo nam się tutaj w tych miejscach naszego poprzedniego zgięcia zagina. I z drugiej strony tak samo. I teraz to wyginamy sobie do góry. Z tej strony mam już gotowe. I powtarzamy to samo z tej strony. Do środka. Do środka. Otwieramy. I teraz tutaj taka jest, o, niewidzialna kropeczka i do tej kropeczki dokładamy sobie narożniczek. Z drugiej strony robimy to samo. Ok. I zagniemy sobie tak. O. Teraz znowu sobie musimy troszeczkę tutaj nawpuszczać powietrza i zaginamy do środka. Zginamy z powrotem według tych linii, które nam się utworzyły wcześniej. I z drugiej strony tak samo. Rozkładamy i zginamy do środka. Teraz przekładamy na drugą stronę, taką gładką, i zginamy na pół. O, zobaczcie, już coś widać. Ok. Teraz musimy sobie tutaj uszykować taką znowu pomocniczą linię. Zagniemy w tą stronę. I teraz tu mamy oczka. Tu z tej strony. Zaginamy do środka.
I otwieramy z powrotem. Sformujemy sobie naszą żabkę. I musimy teraz otworzyć ją w tą stronę i zagiąć. No i co? Nasza żabka już prawie gotowa. Tak przygotowaną żabę z origami przekształcimy teraz w świetną zabawkę. Będzie nam potrzebna do tego czerwona kartka w rozmiarze 6 cm na 6 cm. Następna czerwona kartka w rozmiarach 20 cm na 4 cm. Kawałek słomki i oczka. Ja już sobie tutaj wcześniej przygotowałam. O. I takie do wyboru. Wy możecie sobie stworzyć własne. Przygotowany wcześniej kwadracik. Smarujemy klejem i wklejamy w środek. Sobie możemy najpierw wcześniej troszeczkę, o, nagiąć. I jest taki, o, żabi jęzor. Czas na oczka. To co? Biorę może ten. A wiecie, że żaby śpią z otwartymi oczami? Tak, zobaczcie. O, jakie duże. No i co? Jeszcze teraz został nam jęzor do zrobienia. Taki, o. Zrobimy zwinięty w trąbkę. To będzie możecie później się nim bawić. I do tego będziemy potrzebować ten dłuższy kawałek papieru. Musimy go zwinąć z jednej strony i z drugiej strony. Teraz musimy go w środku posmarować klejem.
Zaklejamy. Teraz z jednej strony też zaginamy. Raz i dwa razy. I teraz możemy posmarować tutaj klejem, żeby tutaj ten język zamknąć. Dodatkowo też możemy wzmocnić go taśmą, żeby mieć pewność, że nam się nie rozklei. Teraz drugą część, tą otwartą, mocujemy na słomce. I zaklejamy taśmą. Następnie nasz język zwijamy w taki o rulonik. I teraz bierzemy naszą żabkę i z tyłu musimy wyciąć mały otwór. Tak. I przekładamy teraz przez niego nasz jęzor. Żeby mu się tutaj ładnie teraz trzymał, to przykleimy go też taśmą. I nasza żabka, zabawka z origami gotowa. Znakiem rozpoznawczym wiosny jest kolor zielony. Wykonaliśmy przed chwilą techniką origami wesołe żabki, a teraz przyszedł czas na żabpląsy. Crazy Frog, bo tak właśnie nazwałyśmy nasz eksperyment, to magia, do której będziesz potrzebować 3/4 szklanki oleju, 1/4 szklanki wody, którą zaraz zabarwimy sobie na zielono. My użyjemy do tego bibuły, ale świetnie sprawdzi się też barwnik spożywczy lub też farby plakatowe, a także tabletki musujące.
Dobrze, to wkładamy teraz bibułę do naszej wody przygotowanej. Tak, włóż. I poczekamy chwilę, aż nam się zabarwi. W tym czasie możemy sobie przelać nasz olej do pojemnika. Mamy tutaj taki wazonik, ale może być też jakiś słoiczek lub co tam macie pod ręką. I jak, Oliwia, nasza woda? Już jest zabarwiona ładnie?
Tak, jest zabarwiona na zielono.
Okej, no to możemy wyciągnąć teraz już bibułę. Dasz radę?
Spróbuję.
Tylko wyciśnij ją mocno. Okej. Dobrze, to możemy teraz wpuszczać nasze żabki do stawu. O, zobaczcie, jak już tam się zaczyna magia dziać. Super, nie?
Mhm.
Dobra.
Już kiedyś takie coś widziałam, podobne do lampy.
No, ale coś się nasze żabki uspokoiły, nie?
Mhm.
Dobra, to wrzucimy teraz tabletuszkę.
Podobne. Jedno?
Na razie jedną, zobaczymy, co się będzie działo. O, jest, widzę. Zaczynają się pierwsze bąbelki. O, jest, zaczynają tańczyć. <laughs>
Wow.
Zobacz, jakie dzikie densy.
Mhm. Urządziły chyba imprezę.
<laughs> No, impreza w stawie.
Podobne to jest do lampy lawowej.
Mhm.
Drugą też?
Poczekaj, na razie jeszcze niech sobie tak potańczą spokojnie. Bo zobacz, ile tutaj się piany wytworzyło.
Wow.
No. Super. O, nasze żabki już chyba kończą swoje harce, ale jeśli wy chcecie powyginać śmiało ciało, to zapraszamy na nasz profil w środę o godzinie 16.
Mogę wrzucić? Mogę wrzucić jeszcze jedno? Żeby sobie popląsały?
No.
Wezmę nadmiar.
Na dziś to już koniec naszej magicznej przygody. Żegnamy się zagadką, której rozwiązaniem będzie odpowiedź, kiedy znów się zobaczymy. A oto ona.
Mieszka w tej rodzinie aż 7 dzieci.
Mówi się w gminie, że czas szybko leci. Odpowiedź na zagadkę wpisujcie w komentarzach. Pa!